Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Egoist i witam was w kolejnym odcinku z serii Brawl Stars u mnie na kanale i dzisiaj będziemy grali sobie te etikety, w sensie te mecze od nowej postaci od Gigi. Pograłem sobie trochę, trochę poprzegrywałem, no i it is what it is, nie? Także no, będziemy sobie po prostu to grać, taki sportowy odcineczek. No i to tyle w sumie. Tak mi się wydaje, że to będzie takie dość spoko. Po prostu sobie będziemy grali na chillku bez spiny. Znaczy, no czy bez spiny, no to wiecie, jak jest, nie? Oczywiście wolałbym wygrywać niż przegrywać. No ale to chyba jak każdy, tak? Także tutaj full skupienie. Tam w ogóle ma skina już gościu. What? Powalone trochę. Ale okej. Włączyły mi się emotki. Nie, włączyły mi się emotki, no. Tragedia. Nie wiem, chciałbym chociaż jednego boksa otworzyć na tym odcinku, ale to różnie to bywa, nie? Oczywiście. Aha. Ja trochę nie ogarniam, na jakiej zasadzie to działa. Ta Gigi, bo jeszcze tym nie grałem ogólnie, by the way. Także jak coś zagram, to dopiero będę mógł jakoś to ocenić. No już z tego, co widzę, to FPS-y nie wyglądają najlepiej. No tak. Potężny Mortis po prostu mnie ograł mechanicznie. No ta. A, no. No ta. Potężny Mortis nas zaorał. Super. Fajnie. Tak to jest właśnie, jak się pikuje, ale nie wie się, na co się gra. Także no, trafiliśmy Mortisa, który kontrolował absolutnie cały nasz team. Także no, it is what it is. My lecimy jeszcze raz Emz, bo po prostu. O, teraz my mamy Mortisa, tylko ten Mortis... Ach, niech będzie, niech będzie. Może nie będzie tak źle. No, chciałbym chociaż jednego tego boksa otworzyć na odcinku. To już bym był zadowolony. O, znowu jest Mortis, jest i Fang, jest i Edgar. No, spoko, spoko. Dość spoko.
Okej. A on po prostu ginie. Bo tak. Aha. Dobra. Po prostu sobie wbiegniemy w niego. Zabijemy sobie go. No tutaj mógł wjechać po prostu. Okej. Dobra, bierzemy. Dużo mi to nie dało. Okej. Fajnie było, jakby strzelili za bramkę, to by było już, no dużo lepiej by się grało na pewno. Może trafi? Trafi. Polska szynka. Trafia brameczkę. Pyk, pyk, cyk, myk, fuch. Tako. Bardzo spoko. <laughs> O Jezu. No, nieźle. Zbała dobra wyszła. Dobra, no to lecimy kolejny. Proszę, nie trzeci raz to samo. Dziękuję bardzo. Hard Rock Mine. No to zagramy sobie tutaj może czym? A Penny. W sumie nie czym, a kim? Bardziej. Ale zagramy sobie Penny. Penny tutaj mi się wydaje, że fajna postka. Oho, ta fajna postka. Jak już patrzę, w co my gramy, to mi się nie chce. No ale jest jak jest. Okej. Okej. No będziemy zbierać te gemy, no bo chyba nie mamy nic innego do roboty. Mam już działko postawione, także to jest turbo huge. No ta. No dobra, no to wygląda jak przegrany mecz. Nie oszukujmy się. Ale tak to bynajmniej wygląda. Nie podoba mi się ten Surge przede wszystkim, bo ten Surge jest dość solidny.
Okej. Gościu sam się zabił trochę. No ale czy nam to przeszkadza? No tak szczerze, to tak średnio. Nawet bym powiedział, że nam to pomaga. Jakby nie patrzeć. O, co? Dziwne trochę. Okej. Mamy to. Mamy boksa. Nawet udało się boksa. Bo ja w ogóle zadanie mam na peny. Okej, okej. Otwieramy boksa, w którym no nie ma nic. No mówmy się, że nie ma nic. Także <clears throat> zagrajmy sobie kolejny meczek. Jak sam przegram, no to raczej nie będę grał kolejnego. O, no tak, oczywiście, bounty. <laughs> Super, super. Fajnie, fajnie. O Boże. Co ja tutaj mam zagrać? Zagram B. Bo tutaj dużo ręcz czempionów będzie. No właśnie. No właśnie. Piper, B i... Tego skina mam ustawionego naprawdę. Ten skin jest ogólnie niby spoko. No ale no mnie nie przekonuje na przykład, nie? Tak szczerze. Okej. Jak już bym miał grać, to wolałbym już tą Golden Echo B, bo ta B jest taka... Taka wiecie, nie? Nie jest ona jakaś... Jo. Kurde, prawie zabiłem ją. Oj, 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 oj. To troszkę ciepło mi się zrobiło, nie? Okej. Nie. Okej. Troszkę troluję.
No to już nie jest troszkę. Walimy tutaj to. Nie, osłonił się. Nie, nie wytrzymam. Osłonił się, tak o. Ja ginę. Ja ginę. Osłonił się tym kaktusem, no. Proszę, nie zgincie. No idiota. Dobra, ja też jestem idiotą. No ja też jestem idiotą, no jestem idiotą, no jestem kretynem, no. Jestem kretynem, no mieliśmy niebieską gwiazdkę, no ale jestem kretynem, no. Jezu, no. Nie ma to jak cały mecz dusisz, ale i tak przegrasz, to nie, no, to jest niesamowite. Dobra, jeszcze jeden co zagramy. Bo co, trochę dłuższy odcinek nie zaszkodzi. O Jezu, no. Z tym kretynem, no takie... A, dobra. Bez sensu. Bierzemy znowu Ems. Bo to jest fajna mapa pod Ems. No, jakbym wiedział, że piknie Franka, to bym wziął Poco. No ale jest jak jest. Shelly, Daugi, Griff. Okej. Nie będzie to na pewno najprostsza gra. Jakim cudem on już miał... Zastanawiające, jakim cudem on już miał ulta. No FPS-y na pewno nie są mocną stroną moją. To pewnie widzicie po tych lagach, że to jest niegrywalne trochę. No co, no jest jak jest, tak. Jest jak jest. Będzie trzeba po prostu coś zainwestować, tak, do... Dobra. Nie trafił. Będzie trzeba zainwestować w sprzęt do nagrywania oczywiście. To chciałem powiedzieć. Okej. Po prostu trafiamy. No nie trafiamy, bo ten strollował trochę, ale no okej. Nie musiał tutaj ultować jak na moje. Ale jak zultował, no to nie ma się co przejmować, tak? Okej. Trochę myślałem, że więcej będę miał obrażeń, ale no najwyraźniej za dużo ich nie było. Szczerze, jak na to patrzę, to możemy to tak przegrać. Co tu się dzieje? Nie, ale ja miałem piłkę przez chwilę i co się stało z tą piłką, że ja jej nagle nie mam, no. Jejku, no. Naprawdę. Ulta bym bardzo chciał, mam.
Mam właśnie ulta. Okej. Męczymy go tutaj, męczymy go tutaj, na zasięgu go trzymamy. No, męczymy go znowu. Okej, ona ginie. Okej. No i GG. No nieźle. No ogólnie grubo. No szczerze to jest przeturbo grubo. Ta Max nic nie robiła. Ten, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Nie chcę mi się produkować, bo to nie ma sensu. Także no ja sobie już to dogram poza tym, bo to nie ma sensu coś się nad tym produkować. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczki i napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!